Cóż, chyba trzeba coś Nie, no ja tak nie umiem, no cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Trochę mnie nie było na tych YouTubach i chyba w końcu trzeba coś powiedzieć. Więc, moi drodzy, jak widzicie w tytule, co z kanałem? Mój 2020 na YouTubie. Pominę tutaj aspekt prywatny, bo to jest, jak sama nazwa wskazuje, aspekt prywatny, moja prywatna rzecz, prywatne życie, więc nie będę tego wyciągał na YouTube'a, ale z takich większych rzeczy, o których możecie wiedzieć, to nie wiem, planuję przeprowadzkę, planuję fajne imprezy, festiwale, spotkania ze znajomymi i tak dalej. No i studia. Tak, studia, nie przesłyszeliście się. Chcę iść na studia. Ale koniec tej prywaty, przejdźmy teraz do YouTube'a. Misterix. Temat numer 1 jest to temat tak długo wałkowany, że ja już po prostu mam dość tych wszystkich komentarzy, bo ilekroć o tym mówiłem, wy i tak swoje. I naprawdę, jeżeli nie szanujecie mojej <laughs> pracy na YouTubie i nie oglądacie materiałów, w których powiedziałem, co z Misterixem, no to ja nie szanuję takich komentarzy, kiedy misterix. Generalnie zresztą ja nie szanuję komentarzy, kiedy misterix już od dawna, bo od odcinka z Rekinem, od odcinka 32, z tego co pamiętam, powiedziałem wprost, że każdy komentarz, kiedy misterix skutkuje shadowbanem, no bo jest to spam i kompletnie nie chcę takich komentarzy, bo jeżeli powiedziałem raz, to nie będę powtarzał setki razy, więc no cóż, ale wracając do tematu, misterix, temat numer 1 tak naprawdę, jeżeli chodzi o mój kanał, no i nie ukrywajmy, kanał zarabia tak naprawdę przede wszystkim na Misterixie, większość pieniędzy to jest właśnie misterix. No a jak nie ma Misterixa, to są komentarze: Asasyn, kanał ci umiera. Asasyn, nagraj tego Misterixa, bo kanał ci umiera. I tym podobne komentarze oczywiście się zdarzają. Nic bardziej mylnego, moi drodzy, kanał nie umiera, ponieważ przybywa subskrybentów, przybywa wyświetleń i nie, kanał nie umiera. Co prawda misterix generuje największe przychody i wyświetlenia i subskrypcje i wszystko inne na tym kanale, ale musicie liczyć się z tym, że nie tylko Misterixem ten kanał żyje. Jestem gamerem i chcę być tym gamerem na tym kanale, ponieważ wybiłem się na grach i chcę na tych grach dalej pracować, że tak powiem, więc kanał będzie nadal gamingowy, z niektórymi elementami takiego lifestyle'u powiedzmy, więc przede wszystkim gry, gry i jeszcze raz gry, ale dobra, bo odbiegam od tematu Misterixa. Jeżeli chcecie wiedzieć, co z Misterixem, to tutaj macie odpowiedź. Macie link do filmu, w którym powiedziałem, kiedy będzie misterix. Serio, tam powiedziałem, kiedy misterix. Już nawet W tym okienku tam, tu jak klikniecie, to nawet utworzyłem link z dokładną minutą odcinka, znaczy no, tam gdzie mówię o tym Misterixie, już nie musicie oglądać całego odcinka, wystarczy, że obejrzycie tam ten fragment i będziecie wiedzieć, kiedy misterix, więc tyle, lecimy dalej. Kolejna kwestia, serie Let's Play. Słuchajcie, na tym kanale było kilka fajnych serii Let's Play, przede wszystkim seria z gry Piła, która naprawdę wow, rozrosła się strasznie w jakimś czasie i te odcinki miały po kilkaset tysięcy wyświetleń. Pierwszy odcinek ma tam ponad 600 tysięcy, z tego co ostatnio patrzyłem, to jest w ogóle wow. Bardzo chciałbym kiedyś nagrać Piłę 2, niestety gra ta nie wyszła nigdy na pecety, więc no to jest ten problem, że niestety nie mam jak nagrać Piły 2, a bardzo, naprawdę bardzo bym chciał. Oprócz tego były również serie z różnych części Postala. Tak, wiem, Postal 2 z Panem Szatanem, Apocalypse Weekend, wiem, ale to jest temat jakby na później, więc potem wam o tym powiem. Był Bully, był Manhunt 2, były naprawdę różne serie Let's Play, możecie zobaczyć na kanale. I bardzo chciałem do tych Let's Playów wrócić, ponieważ ostatnio oglądałem parę odcinków z Piły właśnie i kiedyś powiem wam tak szczerze, że planowałem zrobić taką odświeżoną serię z Piły, czyli nagrać to wszystko jeszcze raz po latach, ale uznałem, że byłoby to straszne żerowanie na serii, na wyświetleniach i nie chciałbym tego robić, więc po prostu niech ta seria zostanie, niech ona będzie tak jak była, no i tyle. Może kiedyś uda mi się nagrać Piłę 2 dla Was, bo ja bardzo, bardzo bym chciał. Wracając do tematu, bo naprawdę odbiegam strasznie. Jeżeli chodzi o te let's playe, to bardzo chciałbym stworzyć kolejne serie let's play na tym kanale i oczywiście takowe będą. Przede wszystkim od lutego jedziemy z Manhuntem pierwszym i on będzie się ciągnął pewnie przez parę miesięcy. Ponadto skończymy sobie Hitmana, zaczniemy Hitmana Contracts. Pojawi się też seria w ramach Kidzone'u, będzie to Mój Brat Niedźwiedź, również od lutego. I z takich serii Let's Play, które teraz mi przychodzą do głowy, to chyba tyle, jeżeli chodzi o moje plany. Jeżeli tak patrzę sobie tutaj, słuchajcie, na tą moją półeczkę z grami, naprawdę nie mam pojęcia, jaką grę bym mógł nagrać w ramach Let's Playa, czyli całej gry od początku do końca, żebyście chcieli ją oglądać. Dlatego już teraz napiszcie koniecznie w komentarzu, jaką grę w serii Let's Play, czyli cała gra od początku do końca, miałaby być nagrana na tym kanale, żebyście wy to oglądali i żeby po prostu wam się to wszystko podobało, również mi, więc dajcie koniecznie znać w komentarzach, jaka gra by wam się po prostu spodobała w ramach tej serii Let's Play. A wracając do Postala z Panem Szatanem, powiem wam, że naprawdę zbieraliśmy się długo do nagrywek i w listopadzie, i w grudniu. I jakoś nam to kompletnie nie szło. Nie było już takiej chemii, że tak powiem, między nami, jak w Postalu drugim bez Apocalypse Weekend. Co prawda nadal był ten humor i tak dalej, i tak dalej, ale to już nie było to samo i nie chcieliśmy na siłę puszczać odcinka, który nam się średnio podobał.
Ale mam nadzieję, że wrócimy do Postal 2 Apocalypse Weekend i nagramy go specjalnie dla Was. No myślę, że ta przerwa, którą miałem od YouTube'a, czyli ten cały miesiąc, troszeczkę mnie jakby tak zmobilizuje, zmotywuje i podbuduje do tego, żeby wrócić do tego Postala, bo ja również chciałbym w końcu to nagrać. Panie szatanie, musimy się w końcu zgrać, no wiesz, o co chodzi, wiesz, nie? Kolejna kwestia, jeżeli chodzi o powrót na kanale w 2020, to unboxingi. Niestety muszę Was zmartwić, ale jeżeli chodzi o unboxingi, nie będzie tego dużo, ponieważ no jak widzieliście film z kolekcji gier 2019, jeżeli nie widzieliście, link oczywiście macie w karcie. Kolekcja się zmniejszyła i zmniejsza się za każdym razem, więc nie będzie już unboxingów typu kilkanaście paczek naraz i tak dalej. Po prostu te czasy już nie wrócą, moi drodzy. Tamte czasy były najlepszymi czasami dla mnie na YouTubie. Naprawdę nie ukrywam, pieniążki były naprawdę zajebiste, ale niestety potem z czasem już nie było tak kolorowo i nie ukrywając, pieniążki, które zarabiałem na YouTubie, leciały właśnie w całą kolekcję, w filmy dla Was, przede wszystkim w unboxingi. Mogłem sobie pozwolić właśnie na nagrywanie 17 paczek nawet na odcinku i tak naprawdę przyznam Wam szczerze, że te gry, które ja nagrywałem, te unboxingi, one po prostu pojawiały się w unboxingu i leciały na półkę. Ja nawet w nie nie grałem. To było naprawdę mega, mega słabe, ale cóż, rozrastała się kolekcja i tak dalej, super, były materiały na kanale, wy to oglądaliście i naprawdę ja się też mega jarałem, jak widziałem kilka paczek na odcinku, bo to było naprawdę takie mega ciekawe i tak dalej. Serio, też bardzo lubię czasami sobie wrócić do takich unboxingów, ale te czasy niestety już prawdopodobnie nie wrócą. Chyba że będą jakieś paczki od widzów, to wtedy otworzymy sobie kilka paczek od Was i zobaczymy, co mi wyślecie. Jeżeli chcecie paczki od widzów, to dajcie znać w komentarzu, a ja się o to postaram. Na pewno w tym roku pojawi się druga część kolekcji gier Hugo, bo naprawdę te dwie paczki, które widzieliście w kolekcji gier 2019, czekają bardzo długo na otwarcie i w końcu trzeba je otworzyć, a ponadto trzeba kupić pozostałe części serii, no i rozpocząć właśnie serię z Hugo. Czyli, co za tym idzie, kolejna rzecz, którą chcę rozpocząć w 2020 na YouTubie, to rozwinięcie serii KidZone. Jeżeli chodzi o KidZone'a, oczywiście seria Scooby-Doo oraz seria Hugo przede wszystkim muszą wieść prym na kanale, jeżeli chodzi o serię KidZone. Pamiętajcie, że ten kanał jest ogólnogamingowy, będą tutaj materiały dla młodszych oraz dla starszych, typu Manhunt i Hugo, czy tam Mój Brat Niedźwiedź, więc musicie to uszanować i jeżeli będzie jakiś materiał dla młodszych, możecie pokazać to rodzeństwu, albo sami obejrzeć, albo olać jak większość z Was. Dlatego pamiętajcie, będzie różnorodność, coś dla młodszych, coś dla starszych, a seria Hugo już jest tak od dawna zapowiadana, że to jest jakaś masakra, więc trzeba w końcu ruszyć z kopyta i to zrobić. Zastanawiam się tak naprawdę, co jeszcze mógłbym poruszyć, jeśli chodzi o mój powrót. Myślę, że 20 minut z też mogłoby wrócić, bo to też była bardzo fajna seria.
No i nie wiem, co jeszcze tak naprawdę. Moi drodzy, to chyba tyle, jeśli chodzi o ten film. Jeżeli coś mi przyjdzie do głowy, to jeszcze to dogram, ale wydaje mi się, że to chyba wszystko. Nie pamiętam już nawet, jakie miałem playlisty na kanale, więc wybaczcie. Misterix poruszyłem, Let's Play poruszyłem, unboxingi poruszyłem, Kidzona poruszyłem. Kurde, nie wiem, tak się rozglądam, słuchajcie, po grach, co ja tutaj jeszcze mógłbym powiedzieć, nie mam bladego pojęcia tak naprawdę. O! Słuchajcie, wiem, co miałem powiedzieć. Pewnie większość z Was, kiedy weszła na mój kanał i wzięła sobie filmy od najstarszego, to widziała film Pierwsza fala w Killing Floor, coś takiego, prawda? Nic bardziej mylnego, moi drodzy, to nie jest mój pierwszy film na kanale. Moim pierwszym filmem jest Samochodzik i pszczółka xd.mp4. Tak, to jest właśnie mój pierwszy film na kanale. Jeżeli chcecie zobaczyć ten film, bo myślę, że większość z Was nawet go nie widziała, no to słuchajcie, wbijajcie łapeczki w górę pod tym filmem. Jeżeli będzie tutaj naprawdę fajna ilość łapek i też komentarzy odnośnie tego mojego pierwszego filmu na kanale, to zrobimy sobie film Reaguję na mój pierwszy film. Będzie to naprawdę bardzo zabawne. Już się nie mogę doczekać, kiedy nagram dla Was Reaguję na mój pierwszy film na YouTubie. I wtedy Wam opowiem tak naprawdę, skąd się wziął mój kanał, skąd się wziął tamten film, dlaczego ja go wtedy udostępniłem, co się wydarzyło na tym filmie, co za pszczółka i co za samochodzik i czemu tam było XD. Tego dowiecie się niedługo. A i słuchajcie, nawiązując jeszcze do poprzedniego filmu, to było bodajże Q&A, tam gdzie zapytałem Was, czy chcecie materiał o historii Misterix, chcieliście. Będzie, też się pojawi, nie wiem kiedy, nie będę Wam tutaj obiecywać, że o, pojawi się wtedy i wtedy czy coś, nie będę czegoś takiego mówił. Pojawi się tak czy siak, bo naprawdę bardzo chciałbym poruszyć ten temat, powiedzieć Wam tak naprawdę od czego to się zaczęło i tak dalej, więc pojawi się na pewno taki materiał na kanale, więc co, no wyczekujcie. No i cóż, moi drodzy, to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Jeżeli coś mi się przypomni, to napiszę w komentarzu albo na mojej grupie Mietki Asasyna, zapraszam Was tam bardzo serdecznie. Tam będą najświeższe informacje ze świata mojego kanału i nie tylko. Więc cóż, moi drodzy, kończąc, to już chyba naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o ten temat. Dawajcie koniecznie swoje propozycje w komentarzach, wyrażajcie swoje opinie. Pamiętajcie, <laughs> jeżeli ktoś ma troszeczkę poukładane w głowie, no to nie będzie tego pisał, a jeżeli nie, to nadal będą komentarze kiedy Misterix, ale to już chyba mi ręce opadną, więc lepiej tego nie róbcie. No i co? Dowiedzieliście się chyba wiele rzeczy, także moi drodzy, serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tego filmu, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak wam się podobało, no i dawajcie koniecznie znać, odpowiadajcie na te komentarze integracyjne, których było naprawdę mnóstwo, ale liczę na waszą opinię, bo to wy razem ze mną tworzycie ten kanał i chcę po prostu, Żeby tutaj był ruch, tak? Koniecznie w ogóle zostawcie łapkę w górę dla zasięgu przede wszystkim, żebym jakby pojawił się chociażby w aktualnościach, tam w tych subskrypcjach i tak dalej, bo wielu z Was w ogóle nawet filmy się nie wyświetlają w tych subskrypcjach, więc koniecznie zostawcie lajka dla zasięgu przede wszystkim. I co? I to chyba tyle, tak więc moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnych materiałach. A, w ogóle najważniejsze, bo tego nie powiedziałem. Od lutego ruszamy z materiałami 3 w tygodniu, wtorek, czwartek, sobota, wtorek Manhunt, czwartek Hitman, sobota mój brat Niedźwiedź, także cóż, będzie się działo. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!